Jestem w trakcie wymiany dachu i patrzcie to. Tam sznurek jest przy samej łacie. Patrzcie, jaka tu jest kurwa łódka. Proszę bardzo. Proszę kurwa bardzo. Pierdolę. O. Pierdolone 12 cm łódki. I to kurwa idzie tam dalej. I tam już jest sznurek przy samej łacie. Już ogólnie trochę siedzę i kminię, jak to rozwiązać. I tutaj zrobiłem taką konstrukcję, jakbym miał to wyrównać. Trzy łaty, o. I będzie idealnie, żeby podnieść ten poziom. Ale tutaj dla testu przykręciłem kolejny sznureczek, który będzie mi prowadził wtedy do dolnej łaty. No bo później trzeba też wyrównać dach tak, żeby tu nie była potężna łódka, a tu nagle git. No to jak zrobię tak, to tutaj kurde wtedy też 12 cm, 12 cm. Tu kurde też 12, potem tam coraz mniej. Jak ja mam to kurde wyrównać, człowieku? Więc prosiłbym was o pomoc. Co ja tu mam zrobić? Myślałem nad pianką montażową, żeby uzupełnić po prostu te dziury pod blachą, ale to za dużo piany.